Władza. Właśnie o to chodzi narcyzowi w relacji. Ma władzę nad tobą wtedy, kiedy stosuje love bombing, czyli jak bombarduje cię miłością. Ma władzę też wtedy, kiedy odrzuca cię albo tobą manipuluje. Ma władzę w momencie, kiedy stosuje gaslighting, czyli przeinacza fakty i wmawia ci, że coś ci się przewidziało, że źle zrozumiałaś. Oglądasz mój filmik i myślisz sobie, dobra, nie będziemy się tak bawić. Pozbawię go tej mocy i nie dam się już więcej wciągać w jego gierki. Więc przestajesz reagować. Nie prosisz go już o wyjaśnienia. I co się wtedy dzieje? W takiej sytuacji narcyz zmienia taktykę i zaczyna cię prowokować złośliwymi żarcikami, aluzjami do twojego wyglądu. Może też oskarżać cię o jakieś absurdalne rzeczy, że coś mu ukradłaś, czy go oszukałaś. Nie może znieść tego, że postawiłaś granice, dlatego próbuje cię dopaść w inny sposób. Jak narcyz zauważy, że postawiłaś twardą granicę i nie reagujesz na jego zaczepki, to zmieni taktykę. Będzie chciał cię zranić w inny sposób. Zacznie obrażać, atakować bliskie ci osoby, twoich przyjaciół, twoją rodzinę. Jak obraża ciebie, to może wtedy unikasz konfrontacji, milczysz, żeby go bardziej nie prowokować. Ale nie możesz milczeć wtedy, kiedy obraża twoich bliskich. Nie pozwól, żeby zniszczył twoje relacje z nimi. Chcę, żebyś zrozumiała, jak działa dynamika relacji z narcyzem. Wtedy nie będziesz reagować w taki sposób, w jaki on tego oczekuje. Narcyz lubi wyprowadzać cię z równowagi, bo wtedy może okazać swoją wyższość. Cieszą go twój krzyk, płacz, jęki, to, że udało mu się doprowadzić cię do łez. Będzie napawał się tą chwilą. To dla niego idealny moment do przejścia do drugiej fazy, do gaslightingu. Usłyszysz wtedy, co z tobą? Uspokój się, zachowujesz się jak wariatka. Masz problemy ze sobą. I powie to takim głosem, jakby rzeczywiście troszczył się o ciebie. No i zaczynasz się zastanawiać, czy rzeczywiście coś jest z tobą nie tak. A jednocześnie obwiniasz siebie, że dałaś się sprowokować, że straciłaś panowanie nad sobą i przez to narcyz teraz czuje się lepszy od ciebie. No bo on jest spokojny i opanowany, a ty histeryzujesz. Baiting, czyli prowokacja, to kolejna wredna taktyka narcyza. Sekwencja zdarzeń wygląda tak. Narcyz cię prowokuje, ty wpadasz w furię, a on czuje się wygranym, bo zachował spokój. Odchodzi więc jako zwycięzca. Narcyz będzie za wszelką cenę próbował cię sprowokować i będzie robił to tak długo, aż osiągnie swój cel.
Podam Ci przykład. Zakończyłaś z nim relację, ale on powraca. Stosuje wtedy hoovering, czyli zasysa Cię z powrotem do relacji. Więc gra na Twoich uczuciach i próbuje wzbudzić w Tobie poczucie winy. Jeśli to nie zadziała, to zacznie Cię dźgać złośliwymi pytaniami. Jeśli nadal jesteś obojętna i nie dałaś się sprowokować, to zacznie Cię wyzywać, grozić Ci, wyciągać brudy na Twoją rodzinę, dzieci, znajomych. Zapraszam Cię na konsultację. Link znajduje się w opisie.